W najbliższy weekend K P R Jelenia Góra będzie podejmował Ruch Chorzów. Ich przeciwniczki jak na razie w tabeli znajdują się o dwa oczka niżej, jednak nie należy się spodziewać, że przyjadą do naszego miasta jedynie oddać punkty swoim rywalkom.
Dla nas to jest bardzo do, e, mocna drużyna, e, nie możemy ich zlekceważyć. To, że jest niżej od nas, to nie znaczy, że nie będą walczyć do ostatnich chwil. E, Jestem przekonana, że to będzie bardzo, bardzo ciężki mecz do ostatnich minut, ale mam nadzieję, że sobie w pełni poradzimy z nimi i wygramy ten mecz.
Dlatego wsparcie naszym piłkarkom z pewnością się im przyda.
Serdecznie zapraszam na mecz drugiej kolejki, drugiej rundy z Ruchem Chorzów w sobotę o godzinie siedemnastej na hali przy ulicy Złotniczej. Serdecznie zapraszamy, bardzo Was potrzebujemy, potrzebujemy tych punktów.
Przypomnijmy, godzina siedemnasta, mecz K P R U Jelenia Góra z Ruchem Chorzów.
Odbędzie się losowanie.